13 tysięcy utworów, kilkadziesiąt tysięcy taktów i kilkaset tysięcy nut. To wszystko wzięli na tapetę, a raczej na pulpity swoich komputerów inżynierowie z paryskiego oddziału Sony. I co? Posłuchajcie.
Brytyjski, może jakiś zespół jakiś taki a la Beatlesi, coś takiego mi się kojarzy.
Podoba mi się, tak, no. Jest taka w moim stylu, więc w sumie więc mi się podoba.
Ми не розуміємо, що ви кажете. Не розуміємо.
W porządku. Dlaczego? Nie wiem, jest taka spokojna dosyć, taka wpadająca w ucho.
Jak najbardziej, ja mam podobne zdanie, bardzo, bardzo przyjemna, w ucho wpada.
Podoba się, nie podoba się? Nóżka chodzi?
Nie, podoba się. Można zaraz tańczyć. Super.
Okej, a jakby
Tylko w tej chwili panu nie powiem, kto to śpiewa, bo mi nie chce przyjść do głowy, ale tak, ale znam ją.
13 tysięcy utworów maszyna wzięła, zmiksowała sobie, no i coś takiego wypluła. Dźwięk wokalisty jest prawdziwy, bo to prawdziwy koleś śpiewa, ale muzykę skonstruowała od początku do końca maszyna.
No to w sumie ciekawe to jest. Ciekawe, w jakim kierunku to pójdzie.
To jestem pod wrażeniem w takim razie.
Według mnie muzyka to muzyka i jednak powinni ją tworzyć ludzie, instrumenty, a nie komputer. Tak, takie jest moje odczucie. Jeżeli tam chodzi o syntezatory mowy, nie wiem, w PKP, no to okej, ale myślę, że na tym powinno to poprzestać.
Raczej utalentowani ludzie z instrumentami, uważam.
No, w dzisiejszych czasach wszystko można stworzyć. No.
Ale pasuje nam, bo
Ale super, fajna. No, może stać się nawet przebojem.